W tym roku kosztem blisko 4 milionów złotych gruntownie wyremontowano 3-kilometrowy odcinek drogi biegnącej przez centrum Lubania. W centrum tej miejscowości powstało pierwsze w gminie rondo. Mieszkańcy są zadowoleni.
Jest lepiej niby jak było, można tak powiedzieć. Ale każdy ma inne zdanie, tak? Nie wiem jak reszta. Mi tam odpowiada.
Powstanie w Lubaniu nowej drogi ma znaczenie nie tylko dla mieszkańców tej gminy. W razie zablokowania biegnącej w pobliżu krajowej jedynki może ona stanowić drogę alternatywną, dlatego tak ważne jest, by inwestycja była kontynuowana.
W przyszłym roku prawdopodobnie będzie kontynuowana, jeżeli starostwo powiatowe uzyska środki z funduszy, z tak zwanych schetynówek. Kontynuowana będzie budowa drogi Siutkowo-Mikanowo, drugi etap.
Wniosek został już złożony, decyzje w sprawie wyremontowania 4-kilometrowego odcinka drogi mogą zapaść już w listopadzie.